Jedną z podstawowych plag prowadzenia biznesu w Polsce, zresztą nie tylko prowadzenia biznesu, ale nawet w rodzinach to się zdarza. Słyszałem wiele historii, że ktoś komuś podżyrował pożyczkę i czy przyjaciel, czy ktoś bliski spieprzył na przykład za granicę, a no tam ten, któremu podżyrował, musiał oddawać. To jest bardzo powszechne zjawisko, że kontrahentom się nie płaci, bierze się towar, podpisuje się umowę, a czy fakturę, a zapł- z zapłatą się bardzo, bardzo długo zwleka. O czym to świadczy? No ktoś powie, no tak trzeba, nie, nie umiem sobie poradzić, nie, nie było innego wyjścia. Nie. Słowo Boże jest tu ostre i w sposób bezdyskusyjny, bezapelacyjny rozstrzyga ten problem. Zobaczcie sobie Psalm trzydziesty siódmy, werset dwudziesty pierwszy. Weźcie sobie ten werset dla swoich kontrahentów, drukujcie na fakturach, nie? Żeby taki, taki może być dopisek. Bezbożny pożycza i nie oddaje. To jest jasna ocena. Tu nie ma dyskusji. Jaki powód, że w Polsce jest to tak powszechne? Bo Polacy są bez Boga, są bezbożnikami. I taki będzie owoc na płaszczyźnie kontaktów finansowych między Polakami. Kolejny przyczynek do ewangelizacji Polski. Po prostu potrzebujemy ludzi pobożnych, żeby uzdrowić także gospodarkę i relacje finansowe.